Konkurs ekologiczny. No, Karolinko, gdzie ty byłaś? Wszystkich mocno. Bardzo proszę. Za zajęcie pierwszego miejsca w szkolnym konkursie pod tytułem Moje środowisko jest mi bliskie dla Kacpra Winnickiego.
Poprosimy też Magdalenę Helon i Karolinę Niemczyk właśnie w tym konkursie też brały udział.
Magdalena Helon zajęła drugie miejsce w tymże konkursie. Gratuluję. Karolina Niemczyk, trzecie miejsce. Gratuluję.
Poprosimy Kacpra Winnickiego.
Dyplom dla laureata za zajęcie czwartego miejsca w kategorii gimnazjum w ogólnopolskim konkursie wiedzy na temat ekologii i ochrony środowiska EkoFest, zorganizowany w kwietniu 2015 roku przez Ogólnopolskie Centrum Edukacyjnego. Kacper Winnicki.
Prosimy także teraz na środek Grzegorza Durana, Pawła Kasztelana, Pawła Kołtuna, Kacpra Winnickiego, Łukasza Podolskiego, Mateusza Śliwę.
Ustawcie się. Moi drodzy, to są podziękowania za czynny udział w zajęciach Koła Regionalnego dla Grzegorza Durana, dla Łukasza Podolskiego, dla Mateusza Śliwy, dla Pawła Kołtuna, dla Pawła Kasztelana i dla Kacpra Winnickiego.
Poprosimy teraz na środek panią Renatę Idzik i osoby, które brały udział w konkursie czytelniczym, czyli Natalię Hajdamowicz, Natalię Wójcik, Martę Wszół i Beatę Hetnarowicz.
Dla Natalii Hajdamowicz za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie czytelniczym w roku szkolnym 2014-2015.